Ram pam pam, witam, wybór królestwa czerwone czy niebieskie? Tym razem niech będzie niebieskie, chociaż czerwone zawsze w serduszku. Wybór klasy i postaci szaman, bo sami tak postanowiliście w zakładce społeczność, głosowaliście głównie na szamana, a więc lecimy z koksem. Weź znajdź wolny nick gościu na serwerze, który ma już 16 lat. No kurwa, jest to wręcz niemożliwe, ale po wielu próbach udało się i postanowiłem nazwać postać nickiem Wspierak. A w tym momencie pozdrawiam wszystkie osoby wspierające. Najważniejszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, która zmienia się na globalu, to jest to, że masz dostęp do broni bohatera, która jest o wiele lepsza niż podstawowa broń, nawet ulepszona do plus 9. W zasadzie sam zobacz różnicę w damage'u. Podstawową bronią bijemy po 14-16, aby odebrać broń bohatera wystarczy nacisnąć N i wejść w misję gry, po czym mam do wyboru dzwonek albo wachlarz. Jeżeli grasz inną klasą, to oczywiście będzie tam inna broń do wyboru i jak sami widzicie, damage wzrasta do 140 na psach, a nawet i wilka 114 potrafimy przypierdolić. Drugą mega ważną rzeczą jest dostęp do autołowu. Wystarczy nacisnąć K, aby wyskoczył nam panel. Jak sami widzicie, atak oraz opcja fokus jest za darmo. Wskrzeszenie umiejętności oraz mikstury są już płatne. Na czym to polega? Jest to po prostu legalny Xbot. Klikasz start, atak i postać ci expi. Jeżeli chodzi o mojego szamana, to postanowiłem wszystkie punkty statystyk, jakie mam, po prostu władować w inteligencję. Co do zarobku na mały level, to nie daj się wkręcić innym youtuberom w drop zębów w orkach, czerwonych wstęgien z rękawicą złodzieja i tak to dropią boty. Jak chcesz grać na globalu, to wiedz, że portfel cię zaboli, nakupuj syf z item shopu, tak jak ja, wydałem na to stówę. Albo kup wony, jeżeli nie wiesz gdzie, to jest masa grup na Facebooku, albo zapraszam cię na mojego Discorda, link w opisie. A co do item shopu, to oczywiście kupiłem autołowo, o którym wam już wspominałem na samym początku i jeszcze wystarczyło mi SM-ów na autopotę, która po prostu, kurwa, każdy wie jak działa autopota. Dobra, tego już chyba tłumaczyć nie muszę. To wytłumaczyć by wypadało, mianowicie gdy wychodzi nowy serwer, to bardzo często na nim jest aktywowana promocja na pudełko premium. W skład pudełka premium wchodzą podwójne yangi, podwójny drop, trzecia ręka oraz pierścień doświadczenia. Promocja jest wielka, bo aż 50% kupujesz na serwerze Luna, a bonusy są aktywne na całym koncie. Ważna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć, mianowicie broń bohatera możesz odbierać 110 poziomów aż do 70 levela. Jest ona na 2 tygodnie, po czym znika, ale każda ma coraz lepszy damage. Jako że streamuję i to codziennie, to jeden z widzów postanowił mnie obdarować całkiem fajnym donatem. Powiedzcie mi, czy macie coś przeciwko przyjmowaniu donate'ów, czy nie ma to dla was różnicy, czy kupię to po prostu w item shopie. Każdy youtuber musi nagrać wbijanie skilla na 17 punktach, chociaż na większym levelu naprawdę nie robi to żadnej różnicy.
Jeśli chodzi o EQ, to ja jestem tego typu graczem, który lubi sam wszystko ulepszać po prostu krok po kroku. Jeżeli oglądacie moje materiały, to wiecie, że zawsze tak było, a więc troszkę różowych szat nakupiłem, no i tutaj próby na plus 7, naprawdę ceny tych ulepszaczy na Polsce są po prostu za darmo. No za dużo jest tutaj botów, boty są, były i będą, ale coś tam powchodziło. Dobra, zaczyna się robić ciekawie, pierwsza na 8 siadła, lecimy z drugą i druga już niestety spalona. Lecimy z trzecią, no i kurde, znowu spalona, zaraz się popłaczę i ostatnia znowu spalona, a więc wszystko albo nic. Dawaj Lexo, przeciągaj ją na kowala, klikaj OK, poczekaj, niech przetrze czoło, wyślij serduszka. Mamy to! W takim outficie to PM1 i PM2 mogę się bujać, a wszystkie lożki i tak będą moje. Przez bronie bohatera, o których wam wspominałem, riby czy FMS-y są naprawdę mało warte, ale coś mi tam poleciało, stwierdziłem, że będzie fajnie cofnąć się do tych sentymentów i zobaczcie, jakie poleciały mi tutaj średnie. No niestety dupy nie urywają, oczywiście nie mówię, że rib średnie 40 byłby nic nie wart, no ale te są nic nie warte. W każdym razie stwierdziłem, że spróbuję ulepszyć, jak wejdzie do plus 9, to rozdam wam w jakimś konkursie czy czymś. Na plus 7 siadło, ale na plus 8. Osoby spostrzegawcze na pewno zauważyły, że mam dużo wonów w ekwipunku. Dokładnie, poschodziły mi szczeniaki, a więc od czego zaczynam? Oczywiście od kupienia dzikiej świni, która myśli, że jest słoniem. Kolejnym przedmiotem, który kupuję, jest czapka z bonusem 10 ogień. Nie wiem, czy wiecie, jak działają bonusy na żywioły. Dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli nie, to chętnie nagram film. Po co się męczyć z expem, jak można za niego zapłacić? Albo mieć to za darmo, w końcu jestem youtuberem. Drugi skill, który rozwijam, to oczywiście jest zręczność. Niestety darmowy exp się skończył, a więc trzeba znowu zrobić zakupy. Kupuję ametystową bransoletkę z 15 ogień. Pokazywałem wam dobijanie pomocy smoka, więc dlaczego by nie pokazać, jak to mi poszło z Bogiem. Punkcik po punkciku dodajemy. Niestety nie siadło, opaska zapomnienia i czy to przeznaczenie me szamanów królem być.
Królem być, szamanów królem
Sami wpierw spróbujemy dodać bonusy, bo pierwsze wchodzi na 100%, nie? Raz, dwa, trzy. Dobra, siadło. I teraz.
Zobaczymy, czy siądzie, czy nie siądzie. Czy okradnie, oskamuje. Zaufałem Polakowi, jakby nie patrzeć. To może być błąd. To może być błąd. <laughs> No to zaczynamy przygodę od... <laughs> Zostaliśmy okradnięci na serwerze Polska, jej! Ostatnim zakupem na dziś jest szatan. Najważniejsze jest to, że ma wbudowane 15 ogień. Pamiętajcie proszę, że jeżeli chcesz pograć na globalu, to załóż konto z mojego reflinka, którego masz podanego w opisie. Dodatkowo nie zapominaj o łapce w górze i subskrypcji, komentarzu. Do następnego odcinka. Narka!